Witam serdecznie widzów portalu sport egit kropka p l. Jesteśmy po meczu ligowym Stomil Olsztyn w Kluczborku. Olsztyńska drużyna przegrała ten mecz zero trzy. Zacznę od tego, że Stomilowi przed tak się inne wyniki w pierwszej lidze ułożyły, że Stomil wystarczyło, że tutaj zremisuje i byłby pewny utrzymania w pierwszej lidze. Piłkarze po meczu mówili, że nie wiedzieli o tej sytuacji. Nie chce mi się do końca w to wierzyć. I chyba od początku to sparaliżowało naszych piłkarzy, że, że mogą tutaj osiągnąć ten, nie wiem, czy to <laughs> nazwać sukcesem, ale mo-, mogli osiągnąć to, to, co chcieli w tym sezonie, czyli utrzymanie w pierwszej lidze, a niestety nie udało się tego. Jak w meczu z Arką Gdynia worek z bramkami rozwiązał się dopiero po przerwie, tak tutaj już, już w pierwszej połowie. Pierwsza bramka dla Kluczborka, dla M K S-u, bardzo kontrowersyjna, po rzucie karnym. Trener Mirosław Jabłoński mówił, uczulał, że, że w takiej sytuacji może, może paść rzut karny. Niż i tam stykowa sytuacja, pchnął go z trybun. Tutaj jeden z kibiców Stomilu mówił, że karny z kapelusza. Sędzia mógł, mógł, po, mógł podyktować i to zrobił i, i Piotr Skiba nie miał szans przy obronie. Druga bramka z rzutu wolnego, uderzenie w mur, później przy dobitce Skiba zaskoczony, nie miał szans na obronę. Przegrywamy do przerwy dwa zero. Trener Mirosław Jabłoński dokonuje zmian, wchodzi na boisko Grzesiek Lech. I tak naprawdę nasza gra jakby, mieliśmy więcej z gry, więcej przy piłce, ale nasze dośrodkowania w pole karne kończyły się tak zawsze tak samo, albo nikt nie zamykał, albo, albo bramkarz gospodarzy łapał tą piłkę. I tak naprawdę Stomil zaczął grać dopiero gdy, gdy było trzy zero. Gdy przegraliśmy trzy zero, sytuacja, Stomil mógł strzelić bramkę, yy, Grzesiek Lech strzelał, dobi-, yy, o, zablokowana poszła kontra i trzy zero, bramka prawdopodobnie samobójcza Rafała Remisza, tak mówili tutaj mm, obrońcy Kluczborka. Ja byłem z drugiej strony, więc widziałem tylko, jak piłka odbija się od słupka i wpada, wpada do bramki zero trzy. I Stomil wtedy ruszył i stworzył sobie tyle sytuacji, jakich nie miał chyba w ostatnich pięciu spotkaniach, ale niestety nie potrafił strzelić nawet, nawet jednej bramki, gdzie ta bramka na jeden dwa jakby tak padła w drugiej połowie, no to Grzesiek Lech o tym mówił, że to nam dało w dwumeczu przewagę nad Kluczborkiem, bo te czterdzieści jeden punktów nieszczęsne w dwa tysiące czternastym roku spadliśmy z pierwszej ligi i teraz też tak się może spać, że możemy spaść. Niestety może, Stomil może spaść.
I mecz z Pogonią Siedlce będzie meczem o życie. Nikt tego się nie spodziewał, tak jak rozmawialiśmy bardzo często z Krzyśkiem Betkierem czy z Piotrkiem Gajewskim na początku tej rundy wiosennej, że Stomil gra tak naprawdę o, o to, żeby dokończyć tą rundę, żeby jakoś w tym klubie się poukładało i, i gdy naprawdę w tym klubie zaczyna się układać, bo pojawiają się poważne, poważne pieniążki, może się okazać, że będziemy budować zespół drugiej ligi. Po meczu odbyła się męska rozmowa tutaj kibiców, którzy w około pięćdziesiąt osób przyjechali, przyjechali wspierać swoich piłkarzy. Odbyła się męska rozmowa. Piłkarze usłyszeli, czego oczekują, od, czego kibice oczekują od piłkarzy, a przede wszystkim oczekują zaangażowania, walki i pozostawienia serca na tym boisku. Ja rozmawiałem z jednym z piłkarzy z okresu gry w M O K S-ie, jeszcze z czasów Ekstraklasy, i on mówił, że on jak schodził z boiska po takim meczu, nie miał siły przez dwie godziny nic robić. A u nas rzeczywiście tego nie widać. Nasi piłkarze, znaczy nie wiem, czy można im odmówić zaangażowania, ale jakoś tak nie ma tej walki. I nie mówię, że to robią specjalnie, czy, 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 czy coś, no ale po prostu nie widać po nich, że jakby zostawili tutaj całe swoje zdrowie na tym boisku. Może po prostu właśnie nie mają tych sił przez ten słaby okres przygotowawczy, ale no nie wiem, są ostatnie dwa spotkania, piłkarze nie, chcie, nie chcą o tym mówić otwarcie, ale ja, ja mówię, że to jest też problem z psychiką w głowie, że chyba się już co niektórzy tutaj tak podłamali, że, że szykują się na, nie daj Boże, baraże czy, czy na spadek. Ale mam nadzieję, że przez ten tydzień wszystko sobie poukładają w głowach i, i w meczu z Pogonią Siedlce będzie komplet publiczności i wszyscy razem, kibice oraz piłkarze, doprowadzą do tego, że ta pierwsza liga zostanie w Olsztynie, no bo nie ukrywajmy, warto, warto grać w tej pierwszej lidze i wszyscy, zarówno kibice i piłkarze, zasługują, żeby, żeby tu dalej kontynuować to, co się zaczęło w dwa tysiące dwunastym roku. Dziękuję i także widzimy się po meczu z Pogonią Siedlce. Do zobaczenia, do usłyszenia.